Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Crysis trzy Remastered.
Test łączności, test łączności. Prorok, jesteś tam? Komunikacja siadła, impuls elektromagnetyczny rozwalił sieć. Rush przepadł. Będzie teraz najważniejszym celem, ale Michael ma dla ciebie informację.
Okej. Wszystko się tutaj rozpada. A mam dostać się tam. A muszę, żeby dostać się tam, muszę się dostać tak. Okej. Kurde, to światło. Okej, mamy klatkę schodową, to idziemy tu. Wyżej? Eee, a, no tak, tak. A zapomniałem, że tu, tu jest jakoś tak, że... No jak ja to miałem? A, tu jest. Tak. A tak, no, no. Czemu nie może się tam wepchnąć? Okej, może jakoś inaczej tu się idzie jednak. Sobie tylko tak wymyśliłem. Tak, dokładnie. <laughs> Myślałem, że trzeba wejść do góry.
System X.
Tak, widzę.
Sepid Alfa. Przygotuj ludzi do walki. Sytuacja uległa zmianie.
Uważaj, prorok. Według dokumentów cel, niedaleko twojej pozycji znajduje się neuroprzekaźnik sepidów. Jesteś podatny na ich wpływ, więc może obejdź to miejsce.
Nie. Sepidzi mają zbiorową świadomość, zależną od samca alfa. Teraz, gdy jest wolny, budzą się. Jeśli te neuroprzekaźniki biorą w tym udział, muszę im się przyjrzeć.
Zbiorowa świadomość? Ale przecież masz w sobie sporo obcego D N A. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
<laughs> Okej. Tam mam iść, dobra.
Break, break, tu wieża cztery trzy sześć. Jesteśmy pod ostrzałem. Potężne siły Sepidów idą na nas.
Wieża cztery trzy sześć, tu jednostka naziemna Teta jeden. Umacniamy obronę.
Teta jeden mówi nadzór. W waszą stronę idą znaczne siły nieprzyjaciela. Widzę osiem, poprawka, dziesięć jednostek.
Chyba go wyf... <laughs>
Wieża cztery trzy sześć! Mamy z przodu jakichś naprawdę twardych skurwieli!
Prorok, wszystko w porządku. Zbiórka.
Ostrzelajcie ich czymś ciężkim, zanim wlezą nam na głowę!
Kurwa!
Obrona wieży straciła sześćdziesiąt procent sił!
Zbiórka aktualna, ale mamy tu dzień otwarty w domu wariatów.
Setki ofiar! Co tu się dzieje do kurwy nędzy?
Uważaj na siebie, jebane sepidy. A myślałem, że na Linkszyn było ciężko. No chodź!
Okej. Dawno nie miałem... <laughs> Ja, ja się przekradam, czy nie tam? Walka jest wtedy ostateczna, kiedy jest ostateczna. Za bardzo jest tu niebezpiecznie, żeby iść sobie tak. Wolałbym się... Posk... Uwielbiam to. Dużo ich tu! <laughs> Sobie przeładuję. Oni będą myśleć, że tam jestem. Dawno mnie tam nie ma. Bo jestem blisko, muszę dostać się do tamtego budynku, a nie będzie łatwo, bo na długo nie będę miał energii. Okej, można normalnie tutaj iść. Dobrze, dobrze. Jeszcze nie zczaili, że tu łażę. Jeden mnie wykrył, ale to tam mniejsza o to. Nie ma sensu z nimi się bić, jest trochę ich trochę za dużo. A co za miganie świateł?
System X. Sepid Alfa?
Muszę się dostać do góry. Ja mam problem w wskakiwaniu w tej grze, zauważyłem. A nie, bo to jest na tym. No to muszę tu wskoczyć. Nareszcie.
I jasne. Nie! Psychol. Psychol?
Słyszę cię. Potrzebujesz czegoś?
Nie, tylko się melduję. Będę na ustalonej pozycji za jakieś trzydzieści minut.
O, tu to coś jest. Dane wywiadowcze. Okej. Co ich spaliło?
Krytyczne trafienie w wieżę! Cała nasza obrona poszła! Odwrót, odwrót! Wieża cztery trzy sześć, tu Teta dwa! Nie utrzymamy pozycji! Lada moment nas zaleją! Siły przeciwnika w tym... O kurwa! Oni... Aaa!
Sygnał alarmowy dla sektora Alfa dziewięć włączony.
Okej.
Wszystkie jednostki mają wycofać się i zebrać przy wieżach cztery jeden dziewięć i cztery dwa sześć.
Okej. Co ja tu mogę? Lufa precyzyjna, okej. Hamulec wylotowy, stabilność zwiększa, to wolę już hamulec. Eee, uchwyt, ta? O, uchwyt jest też lepszy. Pojedynczy strzał. Okej, uchwyt. No i ten celownik, okej. Nie, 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 oddawaj mi to. Ten, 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 ten shotgun jest słaby w H.
Prorok? Nadal ani śladu Rasza. Z kopuły napływają raporty o atakach Sepidów. Cel dostaje mocno w kość.
Weźcie strzały. Ała!
To... To pyroksenus. Wypalacz. Widziałam takie tylko w dokumentach C.
Okej.
Prorok, sieć komunikacyjna jest już prawie sprawna, ale nasi dowódcy polowi zgłaszają wszędzie obecność przytomnych sepidów. Nie przedarły się jeszcze przez obronę kopuły, ale... O Boże, eliminują wszystko, co przypomina ludzi. Muszę odnaleźć Rasza. Nie jestem przygotowana na coś takiego. Prorok, uważaj. W pobliżu znajduje się unieruchomiony pulsar. Możliwe, że zacznie działać przez tę całą aktywność sepidów. Może lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Może, ale jeśli ma źródło energii, to może udałoby mi się je wykorzystać.
Okej, są te roboty całe. Mogę sobie tu siedzieć, mogę być niewidzialny. Gdzieś mi pouciekały. Tam muszę się dostać. Dobra, dobra, nie ma problemu, tylko gdzie moje potwory? <laughs> Jak chcę je bić? Jak ja mam idealną pozycję strzelecką. No, musiały gdzieś się poukrywać, oczywiście. Wszystko do dupy. Okej, to wiemy, że ta broń nie będzie działać.
I bardzo dobrze jest na po cichu je wykończyć. No. Pokazuj oczko. No proszę, trochę ich... Dobra, strzał już nie mam. Został jeden drań. Dobrze było w tym budynku. Oni się wydają dość groźni. Zauważyłem, że trzeba być dla nich na podwyższeniu, żeby się ich pozbywać. Dobra, generacja mocy. Pulsar. A, to, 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 to prosili. A, tu można było tak to też zrobić. No, pokaż oczko. Pokaż kotku, co masz w środku.
Dwa za jednym zamachem. Mm, kocham to. O, udało mi się trafić. To nie jest łatwe. Jest. Oczywiście ja nie umiem rzucać granatami. Oczywiste. Ale widzę, że też łatwo można ich ominąć. Tylko, są, tylko chciałem popatrzeć sobie z czymś nowym. Jak mam zaś bić się z cepidami. O, kolejny dzień i znowu te cepidy. <laughs> Trzeba jakoś połazić pewnie wokoło. To je, je dalej. O, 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 punkt kontrolny. Dobrze. Doskonale. Granaty, tak. O, strzały są super tutaj. Naprawdę są użyteczne i pożyteczne. Dobra. Coś tu mamy. Kolejny, kolejny, kolejny. I tu mamy jeszcze chyba dwa. Tu mamy ten, dobra. Okej, jakby było bliżej byli. A, tu jest, tu jest gościu. Gościu. Przynajmniej będę wiedział. Tu jest coś latającego. Tu jest kolejny gościu, a tu jest kolejny gościu. Dobra. I'm the Rambo. O kurde.
Prorok, musisz opuścić most, żeby móc wejść na kładkę. Jak ci się uda, ściągnę windę na dół.
Dawaj główkę, dawaj główkę. <laughs> Elo, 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 coś wam nie wyszło. Strzały odzyskałem? Chyba nie. Mają też swoją broń, mogę też bez problemu użyć ich broni, nie? Ja chyba to już byłem.
Dobra, ściągam windę na dół. To trochę potrwa.
Okej, nie śpiesz się. Tam się tędy idzie. Ja, czy ja zrobiłem wielkie jedno kółko? Okej, osiągnięto punkt kontrolny. Więc... Dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym oczywiście odcineczku. To była dość ciekawa jazda. <laughs> Jazda, jazda, biała gwiazda. Dobra, ta kawa. Miałem bardzo po amerykańsku. Kawa, bicie obcych w Ameryce. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym odcineczku. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. No to wszystkie linki w opisie u góry, kartę na poprzednie odcineczki, które was zapraszam. Cześć, czołem, po następnego, cześć. No nie było pa, następnego pa.